Organizacja World Urban Forum w Katowicach to jest ewenement na skalę tej części świata i tej części Europy, bo to jest pierwsze takie wydarzenie w Europie Środkowo-Wschodniej. Bardzo się z tego cieszymy, ale też będzie wyjątkowe, ponieważ my będziemy tutaj stosowali nowe rozwiązania. Tymi nowymi rozwiązaniami to przede wszystkim bardzo mocne włączenie młodych ludzi do współorganizacji tego wydarzenia, współdyskusji, współdecydowania. To właśnie Rada Młodych składająca się z wybitnych młodych jednostek, którzy zostali wybrani właśnie do tego, aby wspomóc nas w organizacji tego wydarzenia, będzie dyskutowała na World Urban Forum, ale będzie dyskutowała też w swoim miasteczku młodych, gdzie przewidziany jest szereg różnych debat i rozmów na temat przyszłości naszych miast. I oczywiście kolejny element to 11 stref, a właściwie scen tematycznych, od nauki, innowacji poprzez strefy chill-outu, na której się akurat znajdujemy, gdzie będzie można poza rejestracją na wielkie wydarzenie skorzystać z tych wszystkich informacji, wspólnie poznać się, wspólnie dyskutować o naszych różnicach, ale też o celach, które nas łączą.
11 stref tematycznych, które są powiązane z celami zrównoważonego rozwoju. Będziemy mówić o sztuce, kulturze, nauce, innowacjach, mobilności miejskiej, ale również chcemy poruszać wiele innych tematów, jak chociażby w Miasteczku Młodych, gdzie młodzi będą dyskutować z ekspertami, będą realizować warsztaty, dyskusje, właśnie pod kątem tego, jak powinny wyglądać miasta przyszłości. Więc naprawdę będzie co robić i będzie jak zapełnić czas w Katowicach.